Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, czy można położyć linoleum na starym parkiecie. To pytanie zadaje sobie wiele osób, które chcą odświeżyć swoje wnętrza bez konieczności całkowitej wymiany podłogi. Odpowiedź brzmi: tak, można. Ale jest kilka rzeczy, o których trzeba pamiętać, żeby linoleum dobrze się trzymało i służyło przez długie lata. Pierwszym krokiem jest oczywiście przygotowanie podłoża. Stare parkiety często bywają nierówne, a to może prowadzić do pofałdowania linoleum i jego szybkiego zużycia. Dlatego ważne jest, żeby parkiet był równy. Jeśli ma duże nierówności, trzeba je usunąć. Można to zrobić na kilka sposobów. Jeśli nierówności są niewielkie, można je usunąć szlifując parkiet. Jeśli nierówności są większe, można zastosować masę szpachlową do drewna. W przypadku bardzo dużych nierówności może być konieczne położenie płyt O S B na parkiecie. Po wyrównaniu parkietu trzeba go dokładnie oczyścić z kurzu i brudu. Następnie należy pokryć go gruntem, który zapewni lepszą przyczepność linoleum. Pamiętajcie, że linoleum to materiał, który jest wrażliwy na wilgoć. Dlatego przed położeniem linoleum warto sprawdzić, czy parkiet nie jest wilgotny. Jeśli tak, trzeba go wysuszyć. Po przygotowaniu podłoża można przystąpić do układania linoleum. Pamiętajcie, żeby zostawić około pięć centymetrów luzu wokół ścian. Linoleum powinno być przyklejone do podłoża za pomocą specjalnego kleju do linoleum. I to tyle. Położenie linoleum na parkiecie nie jest trudne, ale wymaga trochę pracy i cierpliwości. Pamiętajcie o dokładnym przygotowaniu podłoża, a linoleum będzie służyło Wam przez długie lata. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o tym, jak położyć linoleum na starym parkiecie. Wiele osób zastanawia się, czy to w ogóle możliwe, a odpowiedź brzmi: tak, zdecydowanie. Zdarza się, że mamy do czynienia ze zużytym parkietem, który stracił swój blask i nie wygląda już tak dobrze. Może być też uszkodzony, z dziurami lub pęknięciami. W takich sytuacjach linoleum może być idealnym rozwiązaniem. Po pierwsze, musimy przygotować podłoże. Jeśli parkiet jest nierówny, należy go wyrównać. Można to zrobić za pomocą specjalnych mas szpachlowych lub płyt O S B. Ważne jest, aby powierzchnia była gładka i równa, ponieważ nierówności będą widoczne pod linoleum. Następnie należy oczyścić parkiet z kurzu i brudu. Można to zrobić za pomocą odkurzacza lub wilgotnej szmatki. Teraz możemy przystąpić do układania linoleum. Najpierw należy rozwinąć linoleum na podłodze i pozostawić je na kilka godzin, aby się rozprostowało. Potem przycinamy linoleum do odpowiedniego rozmiaru. Pamiętajmy, aby zostawić około pięć centymetrów zapasu na każdym boku. Teraz możemy przykleić linoleum do podłogi. Do tego celu możemy użyć specjalnego kleju do linoleum.
Należy rozprowadzić klej równomiernie na całej powierzchni podłogi, a następnie przykleić linoleum. Po przyklejeniu linoleum należy je dokładnie docisnąć do podłogi, aby klej dobrze się związał. Na koniec możemy przyciąć linoleum do ostatecznego rozmiaru i zamontować listwy przypodłogowe. I to wszystko! Jak widzicie, położenie linoleum na parkiecie nie jest takie trudne. Ważne jest, aby dokładnie przygotować podłoże i postępować zgodnie z instrukcjami. Pamiętajcie, że linoleum to trwałe i łatwe w utrzymaniu pokrycie podłogowe. Może nadać waszemu wnętrzu nowy, świeży wygląd.